Osoby zastanawiające się, jak wybrać najlepsze drzwi zewnętrzne, powinny brać pod uwagę kilka zasadniczych kwestii. Wybór stolarki okiennej i drzwiowej do domu jest jedną z najważniejszych decyzji. Wpływa nie tylko na estetykę budynku, ale i jego energooszczędność, a co za tym idzie wysokość rachunków za ogrzewanie. Na co zwrócić uwagę przed zakupem drzwi zewnętrznych, dowiecie się z tego artykułu. Drzwi zewnętrzne możemy podzielić między innymi ze względu na rodzaj zastosowanego materiału. I tak spotykamy na przykład drzwi zewnętrzne, stalowe, z aluminium, z tworzywa sztucznego, z włókna szklanego, czy też z drewna. Drzwi zewnętrzne drewniane. Drzwi zewnętrzne drewniane są najczęściej spotykane. Ważne, aby zostały wykonane z materiału o dobrych właściwościach technicznych. Na ogół wybiera się drewno liściaste takie jak dąb czy mahoń, a także iglaste takie jak sosna czy świerk. Podstawową zaleta drewna jako surowca na drzwi zewnętrzne jest jego duża wytrzymałość, a także dobra izolacja termiczna. Do plusów zaliczymy także małą rozszerzalność cieplną. Jeśli decydujemy się na drewniane odrzwia zewnętrzne, warto sprawdzić, z jakiego surowca zostały wykonane. Drewno powinno być najpierw odpowiednio przesuszone, trzeba też pozbawić je także zęków i innych wad mogących zmniejszać jego stabilność. Jak zbudowane są drzwi zewnętrzne drewniane? Ościeżnice drzwi wykonuje się z drewna litego, klejonego trójwarstwowo. Ościeżnica może być również stalowa, podczas gdy samo skrzydło drzwi będzie drewniane. Skrzydło drzwi wykonuje się z płyty. Poszczególne elementy łączy się zaś śrubami lub zbija gwoździami. Ramiaki to elementy między innymi odpowiadające za usztywnienie skrzydła. Zapobiegają wypaczaniu się drewnianych drzwi. Można również zastosować dodatkowe zabezpieczenie w postaci wkładów aluminiowych umieszczanych w narożach ramy drzwi. Wypełnienie drzwi to przestrzeń, która znajduje się między płytami. Można wypełnić ją materiałem zapewniającym właściwości izolacyjne, takim jak pianka poliuretanowa lub styropian. Wypełnieniem może być także płyta drewnopochodna. Materiał wypełniania powinien również zapewniać doskonałe parametry związane z izolacją od dźwięków z zewnątrz. Płyty drzwi są zwykle drewniane. Występują zarówno w wersjach pojedynczych, jak i w opcji kilkuwarstwowej. Wykończenie powierzchni drewnianej odbywa się najczęściej przez polerowanie i impregnowanie drewna, a także poprzez jego lakierowanie. Stosuje się również specjalne farby, emalie. Czasami drzwi mogą być oklejone winylem lub fornirem. Technologia produkcji oparta jest w dużej mierze o nowoczesne metody obróbki, Dlatego pozwala to na wyprodukowanie stolarki o bardzo różnych wzorach. Słabą stroną wrót drewnianych jest ich odporność mechaniczna. Mogą się one wypaczać, są również mało wrażliwe na niskie i wysokie temperatury, słabo chronią przed włamaniem, a także przed pożarem. Drzwi zewnętrzne P C V. Drzwi z polichlorku winylu posiadają na ogół ościeżnicę wykonaną z tworzywa sztucznego, którą wzmacnia się specjalnymi aluminiowymi wkładkami. Skrzydło drzwi winylowych wykonane jest z tłoczonej płyty, która posiada wzmocnienia paneli bocznych. Warto zaznaczyć, że stosowany P C V jest specjalnie wzmacniany, aby stanowić odpowiednie zabezpieczenie obiektu. Drzwi P C V uszczelniane są pianką poliuretanową, wentylowane, a także dokłada się do nich elementy ze stali ocynkowanej i aluminium. Aby poprawić parametry techniczne, wypełnienie drzwi P C V wykonuje się z płyty wytłaczanych na ogół z paneli P C V, ale co ciekawe również z blachy aluminiowej, płyty M D F, szkła. Jeżeli chodzi o ich wykończenie, to najlepszą opcją jest folia akrylowa oraz okleina P C V klejona najczęściej na gorąco, a także można wykorzystać klasyczne malowanie farbą. Niektóre elementy takie jak profile skrzydeł czy ościeżnice mogą z powodzeniem być barwione już na etapie produkcji. Drzwi wykonane z P C V mają niską sztywność, a co za tym idzie słabe parametry antywłamaniowe. Ich parametry termiczne i akustyczne są natomiast bardzo dobre. Drzwi z tworzywa sztucznego bardzo łatwo utrzymać też w czystości. Niestety technologia produkcji nie pozwala na wykonanie produktu zgodnie z wymaganiami klienta, nie można zastosować indywidualnego wzornictwa, co znacząco obniża możliwości ich zastosowania. Drzwi zewnętrzne stalowe i aluminiowe. Drzwi zewnętrzne z aluminium posiadają ościeżnicę o profilu aluminiowym. Skrzydło wykonywane jest z profili z odpowiednią wkładką. Wypełnienie może mieć różną postać, zależnie od wymagań klienta. Można też zastosować przeróżne rodzaje szyby, a także panele z blachy. Można również spróbować poprawić parametry termiczne drzwi i umieścić w wypełnieniu piankę poliuretanową, styropian lub wełnę mineralną. Jeśli chodzi o wykończenie, to drzwi z aluminium malowane są zazwyczaj proszkowo, co pozwala na uzyskanie równomiernego pokrycia. Niezależnie od chropowatości powierzchni. Malowanie proszkowe może dawać efekt zarówno połysku, jak i możemy uzyskać drzwi matowe. Drzwi aluminiowe posiadają tę ogromną zaletę, że są, podobnie jak drzwi zewnętrzne stalowe, bardzo odporne na czynniki mechaniczne. Dlatego tworzy się z nich elementy antywłamaniowe. Niestety mają dużo słabszą niż na przykład drzwi drewniane izolacyjność cieplną i izolację akustyczną. Drzwi z włókna szklanego.
Drzwi z włókna szklanego posiadają ościeżnicę dębową, skrzydło natomiast stworzono z płyty z drewnianą ramą. Całość obłożono oczywiście prasowanymi włóknami szklanymi, ale takimi, których faktura imituje drewno. Jako wypełnienie wykorzystuje się piankę poliuretanową, a jako wykończenie zwyczajne malowanie, ale z zastosowaniem farby akrylowej. Najważniejsze parametry stolarki drzwiowej. Drzwi zewnętrzne posiadają szereg parametrów, na podstawie których możemy je dopasować do naszych wymagań. Najważniejsze z nich to szerokość. Szerokość drzwi zewnętrznych nie powinna być mniejsza niż dziewięćdziesiąt centymetrów. Dlaczego taka wartość? Chodzi głównie o wygodę. W drzwiach powinny swobodnie mieścić się przynajmniej dwie osoby. Zbyt szerokie drzwi to jednak kłopot, ponieważ przez otwór wejściowy może uciekać za dużo ciepła z pomieszczenia. Wysokość. Jeżeli chodzi o wysokość drzwi, to przyjmuje się, że odpowiednią wartością jest wysokość dwa metry. Współczynnik przenikania ciepła podany jest bardzo często na drzwiach lub na etykiecie. Mówi o tym, czy drzwi posiadają właściwe parametry cieplne i ile ciepła będzie przez nie uciekało. Jest to szczególnie ważne w budynkach pasywnych i niskoenergetycznych. Izolacja akustyczna jest szczególnie ważna w przypadku drzwi zewnętrznych. Jeżeli chcemy uniknąć przenikania dźwięków do pomieszczenia, to warto postawić na drzwi o akustyce poniżej trzydziestu decybeli. Na poniższym filmie znajdziesz porady, jak wybrać najlepsze drzwi zewnętrzne. Skrzydła z doświetleniem. Możemy spotkać się z różnym doświetleniem zastosowanym w drzwiach. Mogą to być skrzydła z jednym doświetleniem, z dwiema dostawkami doświetlającymi, a także z naświetleniem górnym. Można również łączyć naświetlenie górne z bocznym. Drzwi z doświetleniem bocznym. Drzwi z doświetleniem bocznym mogą posiadać dostawki wykonane na osobnej lub wspólnej ramie z ramą skrzydła. Stosuje się najczęściej trójszybowy pakiet szyb zespolonych, ale można również wykorzystać wyższy standard, wiele zależy od wymagań klienta. Naświetlenie górne drzwi znacznie wyższe niż standardowe powinny zostać wyposażone w naświetlenie górne. Najczęściej naświetlenia wykonywane są w wersji nieotwieranej. Panel górny powinien ściśle pasować do stylistyki całych drzwi. Jeżeli chodzi o wybór szyby, to dobrze sprawdzają się elementy bezbarwne, ale osoby, którym zależy przede na efekcie wizualnym, mogą postawić na szkło barwione. Drzwi zewnętrzne antywłamaniowe. Drzwi zewnętrzne powinny być solidne na tyle, aby chronić mieszkańców domu przed zagrożeniem z zewnątrz. Przede wszystkim decydując się na stolarkę antywłamaniową, pamiętajmy, że powinna one posiadać odpowiedni certyfikat. Drzwi antywłamaniowe są przyporządkowane do określonej klasy odporności. Spotykamy klasy od A do C.
Drzwi klasy A i B mają podwyższoną odporność na włamanie. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia zastosowane w drzwiach antywłamaniowych, to przede wszystkim posiadają one niejednorodną strukturę, która ma utrudnić ich zniszczenia. Konstrukcja jest wzmacniana poprzez zastosowanie hartowanych prętów, dodatkowych bolców i zawiasów. Ważne jest także wyposażenie w minimum dwa solidne zamki drzwiowe. Można też zastanowić się nad systemem automatycznego ryglowania. Warto zdecydować się na zakup skrzydła antywłamaniowego, które nie wygląda zbyt masywne. Na korzyść mieszkańców na pewno będzie wtedy działał efekt zaskoczenia. Mniej masywne skrzydło lepiej też komponuje się z całym domem. Stolarka o cechach antywłamaniowych niepozbawiona jest przeszkleń. Stosuje się szyby hartowane, laminowane, które nawet jeżeli uda się rozbić, to nie rozpryskują się. Jeżeli chodzi o montaż stolarki antywłamaniowej, to najlepiej powierzyć to profesjonalnej firmie, które wprawi ją w odpowiedni sposób. Powinna ona zostać solidnie zamontowana. Decydując się na stolarkę antywłamaniową, należy też zwrócić uwagę na ościeżnice. Najlepiej sprawdzają się ościeżnice metalowe, głęboko zakotwiczone w murze. Drzwi do domu pasywnego. Drzwi do domu pasywnego lub energooszczędnego powinny zapewnić obiektowi odpowiednie parametry izolacyjne. Izolacyjność termiczna drzwi pasywnych powinna wynosić nie więcej niż zero przecinek osiem W M dwa K. Warto wiedzieć, że drzwi pasywne montuje się zaraz po zakończeniu prac mokrych przeprowadzanych w danym budynku. Oczywiście nawet najlepsze drzwi nie będą spełniały swojej roli, jeżeli zostaną źle zamontowane. Dlatego przy montażu stosuje się często piankę poliuretanową w przestrzeniach między drzwiami a ścianą, po to, żeby uniknąć powstawania mostków termicznych. Pianka dodatkowo powinna być chroniona przed czynnikami atmosferycznymi pogarszającymi jej właściwości. Dobrym pomysłem są też taśmy paroprzepuszczające. Jeśli inwestor decyduje się na projekt domu pasywnego, powinien wybrać odpowiednie skrzydło, ponieważ w znaczący sposób wpływa ono na bilans cieplny budynku. Należy jednak pamiętać o odpowiedniej wentylacji. Bez niej może się okazać, że w budynku skrapla się para wodna, a to powoduje powstawanie wilgoci, grzybów i pleśni. Montując nowoczesne drzwi pasywne, musimy zapewnić pomieszczeniu właściwą cyrkulację powietrza, na przykład poprzez wentylację mechaniczną z dodatkowymi wymiennikami ciepła. Drzwi przeciwpożarowe. Drzwi zewnętrzne mogą posiadać cechy elementu przeciwpożarowego. Chronią wtedy domowników przed płomieniami. Są także bardzo szczelne.
Podczas pożaru powstrzymują nie tylko rozprzestrzenianie się ognia, ale również niebezpiecznego dymu. Każde drzwi przeciwpożarowe posiadają odpowiednią klasyfikację, która określa ich odporność na ogień. Drzwi ochronne, jakie montujemy w domu, powinny zapewnić co najmniej kilkudziesięciominutowy czas, przez który nie poddadzą się działaniu ognia. Jeżeli chodzi o budowę takich wrót, najczęściej ich wypełnienie stanowi wełna mineralna. Same drzwi wykonywane są z blachy ocynkowanej i ze stali. Montaż drzwi wejściowych. Odrzwia nie powinny być montowane na etapie prowadzenia prac budowlanych i remontowych, ponieważ w trakcie wykonywanych czynności mogłoby dojść do ich uszkodzenia. Dużo lepszym rozwiązaniem jest wstrzymanie się do momentu, gdy podstawowe prace zostaną wykonane. Oczywiście jeżeli nie osadzamy drzwi zewnętrznych, to otwór wejściowy zabezpieczamy na przykład drzwiami prowizorycznymi. Drzwi do domu inteligentnego. Drzwi do domu inteligentnego to przede wszystkim rozwiązania łączące w sobie możliwości współczesnej techniki i informatyki. Powinny efektywnie zapobiegać stratom ciepła, między innymi dzięki zastosowaniu odpowiedniego wypełniania. Otwieranie drzwi może odbywać się za pomocą na przykład czytnika linii papilarnych. Całość może być sterowana z poziomu aplikacji mobilnej. Można też wyposażyć je w elektryczne sterowanie, dzięki czemu można je otwierać i zamykać na kilka sposobów, między innymi za pomocą przycisku, czujnika zbliżeniowego lub specjalnej karty chipowej. W drzwiach montuje się także zamki wielopunktowe, funkcję otwierania pilotem, a także specjalne okucia sterowane zdalnie. Jak działają drzwi z zamkiem biometrycznym możesz zobaczyć na poniższym wideo. Drzwi otwierane na zewnątrz czy do wnętrza budynku. Ważną zaletą skrzydła otwieranego do wnętrza budynku jest kwestia estetyki. Skrzydła otwierane do wewnątrz budynku bardzo dobrze się prezentują i mogą być dużo większą ozdobą elewacji. Jeżeli wybierzemy takie rozwiązanie, nie będą widoczne zawiasy. Minusem jest jednak widoczność progu, a także problemy ze szczelnością. Warto jednak pamiętać, że przy skrzydle otwierającym się do wnętrza opady deszczu czy śniegu mogą dostawać się do pomieszczenia. Skrzydło otwierane na zewnątrz wygląda trochę gorzej, jeżeli chodzi o estetykę, ale ma swoje zalety. Przede wszystkim nie istnieje zagrożenie związane z dostawaniem się do wnętrza śniegu i innych opadów. Minusem jest trudność, szczególnie w zimie, utrzymania ich dolnej krawędzi w czystości. Najczęściej stosowane przeszklenia. Drzwi wejściowe mogą posiadać przeszklenia, które wpływają zasadniczo na poprawę ich estetyki. Może to być na przykład szyba brązowa refleksyjna, stosowana jest w pakiecie szybowym. Pozwala na subtelne odbijania światła. Warto do takiej szyby dopasować właściwe okucia. Szyba grafitowa refleksyjna, wykorzystywana w drzwiach o kolorze białym, a także niebieskim i w odcieniach szarości. Szyba lekko i subtelnie odbija światło, dając odcień grafitowy. Szyba bezbarwna refleksyjna, rzadko wybierana przez klientów, ma zastosowanie zarówno przy drzwiach w kolorach transparentnych, jak i pomalowanych w barwy kryjące. Ważną jej cechą jest duża przepuszczalność światła. Szyba lustro weneckie, kolorystycznie zbliżona jest do szyby grafitowej, ale ma znacznie silniejsze odbicie. Z zewnątrz wygląda jak srebrne lustro, od wewnątrz natomiast pozwala na obserwowanie tego, co dzieje się po drugiej stronie drzwi. Stosuje się ją często w celu poprawy bezpieczeństwa domowników. Jakie wybrać zamki? Drzwi zewnętrzne powinny zostać wyposażone w solidne zamki utrudniające dostanie się do domu niepowołanych osób. Najlepszym rozwiązaniem są wielopunktowe zamki listwowe. Dobrym pomysłem są także zamki z elektrozaczepem. Elektryczne odreglowywanie zamków jest sterowane przez odpowiedni włącznik, przez pilota lub przez klawiaturę. Wymiana drzwi wejściowych. Podczas wymiany drzwi wejściowych należy przestrzegać kilku ważnych zasad. Przede wszystkim ważne jest bezpieczeństwo. Skrzydło powinno być wymienione jak najszybciej, aby uniknąć zagrożenia związanego z dostaniem się do budynku niepowołanych osób. Najpierw powinniśmy dokonać odpowiednich pomiarów. Wykonuje się obmiar, aby ustalić wielkość ościeżnicy. Warto jednak pamiętać przy wymiarowaniu drzwi wejściowych, że próg będzie montowany na poziomie gotowej podłogi, a także, że boczne luzy montażowe pomiędzy danymi słupkami ościeżnicy a ścianami powinny wynosić po około jeden centymetr. Jeżeli nasze skrzydło ma niestandardowe wymiary, musimy się liczyć z poniesieniem dodatkowych kosztów. Szczególnym kłopotem jest sytuacja, gdy otwór pod drzwi jest mniejszy niż wybrana przez nas stolarka. Wiąże się to z koniecznością dodatkowego skucia ścian, aby wprawić nowe odrzwia. Nie możesz teraz przeczytać całego artykułu jak wybrać drzwi zewnętrzne do domu jednorodzinnego? Pobierz go w formacie P D F.